Witam, mówi Jerrold. W tym krótkim filmiku zaprezentuję kartę graficzną R X pięćset osiemdziesiąt z czterema gigabajtami RAMu Nitro Sapphire. Do tego testu będę używał podstawki w postaci płyty M S I czterysta siedemdziesiąt X w wersji gaming oraz procesora A M D z serii siedem dwa tysiące siedemset X. Jak widzicie, karta graficzna jest dość sporych rozmiarów, co świadczy o tym, że ma dość duży potencjał, jeśli chodzi o podkręcanie, overclocking i w ten sposób prezentuje się ten system. Zaraz tutaj pokażę. Są dwie wtyczki na zasilanie z zasilacza i za chwileczkę będzie można odpalić cały system. Trzeba tylko podłączyć zasilanie i kabel H D M I. I jeszcze tylko trzeba zewrzeć dobrze zworki. I tak prezentuje się ten system, który tutaj zbudowałem. Uruchamia się sprawnie, bez żadnego problemu. Także przechodzę do pierwszego testu, używając Heaven Benchmark, mojego ulubie-, ulubionego programu do testowania kart graficznych, który wyświetla wysokiej jakości obrazy trzy D ruchome, na końcu wystawiając ocenę. Benchmarking jest w tym momencie w procesie. Przewinę go do momentu, aż będzie można zobaczyć końcowy wynik. F P S-y. Tak prezentuje się ten test. I mamy tutaj końcowy wynik. Score dwa tysiące sześćset trzydzieści dziewięć. I są dane do tego testu. Jeśli ktoś chce, może znaleźć wyniki innych kart graficznych, żeby porównać. Dostępne są na internecie. Drugim testem, jaki chcę zaprezentować, jest, e, test przy pomocy programu User Benchmark. Także przewinę do tego momentu. Już program jest uruchomiony, jak widać. W tym momencie jest testowana karta graficzna, również wyświetlając wysokiej jakości ruchome grafiki trzy D. Zaraz będziemy mogli zobaczyć końcowy wynik. I jest końcowy wynik. Jak widać, procesor Wyszedł ponad przeciętnie, powyżej oczekiwań. Karta graficzna wyświetla tutaj, że jest poniżej oczekiwań, ale poniżej potencjału. Z tego względu, że jest porównywana przez ten program do innych kart tego samego typu, które są podkręcone, na przykład w programie M S I Afterburner, a karta ma dość duży potencjał ze względu na to, że system chłodzenia jest dość imponujący. Dysk też wyszedł daleko poza oczekiwaniami. Pamięć RAM również wykroczyła oceną poza oczekiwaniami. System ten zbudowałem dla swojej przyjaciółki, która używa go w tym momencie. Kula, pozdrawiam cię. A tak prezentuje się po włożeniu do obudowy. Kiepskiej jakości zdjęcie, ale jest jak jest. Ładnie świeci się napis Sapphire. To już koniec tej krótkiej prezentacji. Zostawcie mi kciuka w górę albo w dół. Jeżeli chcecie pooglądać filmiki z World of Tanks, to zapraszam. A póki co żegnam się. Do następnego razu.